Dynamiczny pokaz zatrzymania pojazdu i niebezpiecznej osoby kierującej tym pojazdem oraz kontrolowana detonacja ładunku wybuchowego zainaugurowały spotkanie otwierające ogólnopolski program profilaktyczny Przyszłość a Ty na Warmii i Mazurach. Inicjatywa ta ma na celu wspieranie młodzieży w rozwijaniu odporności na wyzwania współczesnego świata, takie jak hejt, uzależnienia czy przemoc rówieśnicza. W wydarzeniu wzięło udział ponad 100 uczniów klas mundurowych z całego województwa, których przywitał gospodarz spotkania, inspektor Mirosław Elszkowski, komendant wojewódzki Policji w Olsztynie.
Staramy się robić na Warmii i Mazurach wszystko w służbie, szczególnie odpowiadam za policję, aby chęć, ta oświadczenie woli przyjścia do tej służby, zmierzenia się z tym zawodem była. I powiem Państwu, że bardzo się z tego cieszę, że mamy prawie 400 osób, które albo rozpoczęło, albo kontynuuje naukę w szkołach o profilu mundurowym z kierunkiem policyjnej Straży Granicznej.
Przyszłość a Ty, czyli w skrócie PAT, to program, którego działania prowadzone są w obszarze ustawowych zadań policji z zakresu edukacji na rzecz bezpieczeństwa. Głównym adresatem tych działań jest młodzież w wieku szkolnym, a także studenci i rodzice. Jak podkreślają twórcy programu, młodzież jest mądrym i kreatywnym partnerem dorosłych w profilaktyce.
Dlaczego ubieramy to w słowo profilaktyka? A tak naprawdę wracamy do projektu, programu, który został po 10 latach zaproszony ponownie w struktury policyjne, tym razem pod nazwą Przyszłość a Ty. Dlatego, że chcemy pokazywać młodym ludziom, że nie są sami, że nasza aktywność, aktywność ludzi dorosłych i zaproszenie, które kierujemy do młodych ludzi, jest tą alternatywą, doskonałym rozwiązaniem na to, ażeby młodzi ludzie potrafili wybrać między przemocą a wrażliwością na dobro drugiego człowieka, między uzależnieniem a asertywnością i umiejętnością dbania o własne dobro i bezpieczeństwo.
Podczas praktycznych warsztatów młodzież mogła bliżej poznać specyfikę pracy różnych służb mundurowych oraz porozmawiać z ich przedstawicielami, dla których wykonywany zawód jest prawdziwą pasją. Spotkanie było również doskonałą okazją, by zastanowić się nad wyborem przyszłej ścieżki zawodowej i formacji, do której chcieliby dołączyć. Taką możliwość oferowali m.in. funkcjonariusze Straży Granicznej.
W tym roku komendant Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej w Kętrzynie podpisał porozumienie z dyrektorami czterech szkół, szkół w Giżycku, Iławie, Ełku, Nidzicy. I to porozumienie reguluje kwestię współpracy z poszczególnymi szkołami, wprowadzając oczywiście tutaj kwestię programu dla młodzieży, ale przede wszystkim głównym celem tego porozumienia jest zachęcenie Słuchaczy, uczniów do wstąpienia w szeregi Straży Granicznej. Kształcimy tutaj przyszłych kandydatów pod kątem właśnie zasad, przepisów prawa, ale też bardzo ważnych walorów patriotycznych, historycznych.
Na Warmii i Mazurach widać rosnące zainteresowanie klasami mundurowymi. Świadczy o tym zarówno zwiększająca się liczba oddziałów, jak i aktywność uczniów. W ostatnim naborze do takich klas przyjęto ponad 100 osób. Region stale rozwija ofertę edukacyjną. Uczniowie zdobywają wiedzę z zakresu wojskowości, a jednocześnie rozwijają ogólne kompetencje potrzebne w dalszej nauce i życiu zawodowym.
Uważam, że akurat tutaj chemia, biologia, fizyka, wszystko się przydaje w tych klasach mundurowych, bo tutaj się uczy o tym też, jak czasami trzeba się zachować w trudnych sytuacjach, takich nawet walki. W związku z tym ta wiedza z tych przedmiotów ogólnych na pewno jest potrzebna, ale też trzeba mieć wyćwiczone pewne umiejętności i zachowania w kryzysowych sytuacjach. Więc myślę, że klasy mundurowe przede wszystkim też do tego przygotowują, a dalej nie zamykają drogi, bo można dać maturę i studiować też w tym kierunku bezpieczeństwa lub w każdym innym, który się tam jest jego pasją.
Uczniowie ze szkolnej kampanii honorowej Zespołu Szkół Technicznych w Elblągu z pewnością mają w sobie prawdziwą pasję do munduru. Podczas wydarzenia zaprezentowali efektowny pokaz musztry, wzbudzając duże zainteresowanie publiczności. Niedawno wzięli również udział w drugim ogólnopolskim przeglądzie klas mundurowych, gdzie zajęli 7. miejsce pośród 15 drużyn. To znaczące osiągnięcie, zwłaszcza że tegoroczna rywalizacja stała na bardzo wysokim poziomie. Wśród uczestników znalazła się także Natalia Jarzynka, przewodnicząca szkoły, reprezentująca Zespół Szkół Technicznych w Elblągu.
Postawiłam na klasę policyjną, ponieważ od dziecka interesowała mnie praca policjantów, a w szkole mamy mnóstwo ciekawych zajęć związanych z policją i bardzo dużo zajęć, dzięki którym współpracujemy z policjantami, czyli nawiązujemy bezpośredni kontakt z ludźmi, którzy pracują w naszym przyszłym kierunku, prawda?
Podczas wydarzenia pojawił się również gość specjalny, Jarosław Chojnacki, wykonawca utworu pod tytułem Nie wracajmy jeszcze na ziemię, hymnu społeczności PAD.
Który gwiazdami barw wyludniał i tylko dla nas grał nam grajek. I tylko dla nas, bo dla kogo szumiały wierzby jak nam w głowie. Szumiała miłość serca, błogość, co z dobrym losem bywa w zmowie. I tylko dla nas, bo dla kogo rozświetlił księżyc wiarę senną. Rozsądek kusząc mleczną drogą, wiedząc, że chcesz ją przebyć ze mną. Nie wracajmy Jeszcze na ziemię, nie wracajmy jeszcze na ziemię, wracajcie raz nam do twarzy. Pobujajmy jeszcze w obłokach, pobujajmy jeszcze w obłokach, bo chłopak najlepiej się marzy.